Cześć, z tej strony Emini Trader i zapraszam na dzisiejsze przygotowanie do sesji. Zapowiada się dosyć ciekawa sesja, głównie ze względu na fakt, iż mieliśmy wczoraj do czynienia z dosyć istotną informacją rzuconą na rynek już standardowy już przez Donalda Trumpa. Kwestia dotyczyła tutaj wojny handlowej na linii Stany-Chiny. Z całą pewnością większość z Was już o tym wie. Zresztą wystarczy spojrzeć na aktualne notowania, aby przekonać się, że miała miejsce jakaś istotna informacja. Jednak zanim przejdę do analizy takiej, jaką każdego dnia staram się tutaj przygotować dla każdej sesji, chciałem zwrócić uwagę na, na jedną rzecz. W trakcie piątkowego przygotowania mówiłem tutaj o, o tym, że według mnie doszło do naruszenia tego krótkoterminowego, czy też może już nawet nie krótko, ale średnioterminowego trendu wzrostowego, tego impulsu, który wyniósł nas tutaj w okolicy aktualnego all-time high. Chodziło mi tutaj o zanegowanie tych obszarów w okolicach dwadzieścia dziewięć trzynaście. Uważałem, że zejście ceny poniżej tego poziomu w jakimś stopniu zanegowało ten impuls i mówiłem o tym, że możliwe jest tutaj przejście w jakiś trend korekcyjny. I tutaj patrząc na to, w którym miejscu znajdujemy się aktualnie oraz to, jaki przebieg miała dotychczas sesja nocna, mógłbym tutaj mówić, że moje założenia miały, były trafne, że cena faktycznie tutaj schodząc poniżej, czy też negując ten obszar fingerprintów, przeszła w taki okres korekcyjny. Mógłbym tutaj szczycić się trafnością swoich założeń. Z drugiej strony jednak patrząc na przebieg piątkowej sesji, można by było powiedzieć, że moje założenia były całkowicie mylne, że dużo bardziej miarodajnym było tutaj to odbicie w okolicach dwadzieścia dziewięć zero zero, o którym też mówiłem w trakcie piątkowego przygotowania. Jednak to, na co chciałem tutaj zwrócić uwagę, to przede wszystkim fakt, że mieliśmy w międzyczasie do czynienia z dwoma kluczowymi aspektami czysto fundamentalnymi, mógłbym tak to powiedzieć. Po pierwsze, mieliśmy dane o N F P, które były znacznie lepsze od przewidywanych, które to za sprawą których tutaj mieliśmy do czynienia z tym kontynuacją tego impulsu wzro-, impulsu wzrostowego oraz zamknięcie się piątkowej sesji znacznie powyżej zamknięcia czwartkowego. Z drugiej strony, jak już wcześniej wspomniałem, tweet czy też informacja ze strony Donalda Trumpa, która tutaj sprowadziła nas na poziomy znacznie poniżej okrągłej bariery dwadzieścia dziewięć zero zero, które co sugerowało, co jest, tak jak, tak jak wspomniałem, kolejnym takim dosyć istotnym czynnikiem fundamentalnym, czy też makroekonomicznym, czyli tak naprawdę widzimy, że to, że według mnie mogło tutaj dojść do jakiegoś wyłamania się z tego impulsu wzrostowego, czy też Jakieś takie analizy bardziej średnioterminowe, wybiegające trochę poza ramy handlu stricte intraday, tak naprawdę w dużej mierze są z, z perspektywy day tradera mało, mało istotne. To tak jak mówię, tu z jednej strony mógłbym mówić, że moje założenia były trafne, ktoś mógłby powiedzieć, że, nie, że, że, jak, że całkowicie chybiłem, biorąc pod uwagę ten impuls w trakcie sesji piątkowej, jednak tak jak wspomniałem przed chwilą, istotne były te dwa czynniki fundamentalne, dlatego też ja zawsze przygotowując się do sesji bardziej się staram patrzeć na aktualną sytuację z perspektywy, jak już zresztą zauważyliście, tych obszarów dystrybucji, z perspektywy miejsc, do których zmierzać może cena, a nie, nie staram się tutaj wyrokować, czy kolejna sesja przyniesie nam wzrost, czy kontynuację, czy też może spadki. W mojej opinii dużo istotniejsze jest to, w którym kierunku zmierzać może cena, jeżeli dojdzie do jakiegoś dynamicznego impulsu, czy też wyłamania się z aktualnego obszaru dystrybucji. Dlatego też zawsze przygotowując się do sesji staram się wyznaczać kilka stref popytowych, czy też podażowych jako, potenc- jako potencjalnych stref, do których cena może zmierzać. Dlatego wydaje mi się, że z perspektywy tutaj day tradingu, sesji handlu stricte intraday jest to dużo, dużo bardziej przydatne niż tutaj próby wyrokowania, gdzie znajdować się będziemy na zakończenie sesji i tu próba jakichś bardziej dłuższych, średnioterminowych analiz, tak jak powiedziałem, wróżenia tego, jak zachowywać się będzie dokładnie, w którym, w którą stronę zmierzać będzie cena. Dlatego też biorąc pod uwagę impuls, z którym mieliśmy do czynienia w trakcie sesji nocnej, impuls spowodowany, jak już wspomniałem wcześniej, informacją z Twittera Donalda Trumpa, tutaj również przede wszystkim skupiał się będę na tych obszarach dystrybucji, w których znajdowaliśmy się na przestrzeni ostatnich tygodni. I tak tutaj patrząc na to, na potencjalne obszary popytowe na, na E M I S and P, to w pierwszej kolejności zwróciłbym tutaj uwagę na ten single print na, na profilu tygodniowym na dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt w połączeniu z poziomem value at high na tym samym profilu tygodniowym dwadzieścia osiem osiemdziesiąt siedem. W mojej opinii stworzy nam to taką pierwszą strefę popytową przed dzisiejszą sesją, w której możemy spodziewać się jakiejś reakcji. Widzimy, że pokrywa się to też z nietestowanym do tej pory, oczywiście w trakcie kasowego poziomem P O C na dwadzieścia osiem osiemdziesiąt osiem, dlatego też ta strefa może być jedną z ważniejszych przed dzisiejszą sesją. Poniżej mamy obszar znajdujący się poniżej value, przepraszam, <coughs> value area high na, na, na profilu tygodniowym dwadzieścia osiem osiemdziesiąt trzy, jednak mm, tutaj wydaje mi się, że warto by było rzucić okiem na to, jak wyglądał, wyglądały te sesje w tamtym tygodniu i tutaj widzimy, że dosyć ciekawą strefą jest ta strefa znajdująca się poniżej value area low na profilu dziennym z dziewiątego kwietnia, czyli dwadzieścia osiem osiemdziesiąt jeden pięćdziesiąt oraz poziomem P O C na dwadzieścia osiem siedemdziesiąt dziewięć zero zero. Widzimy, że tutaj tak naprawdę są minima tej, tego obszaru konsolidacyjnego, czy też strefy obszaru dystrybucji, w którym znajdowaliśmy się w tamtym rejonie, i zanegowanie tych dwóch, tych, tego obszaru pomiędzy tymi dwoma poziomami może nam tutaj przynieść jakiś bardziej dynamiczny impuls spadkowy. Z perspektywy poziomów czy też obszarów podażowych, to tutaj skupiłbym się przede wszystkim na poziomie dwadzieścia dziewięć zero trzy aż po dwadzieścia dziewięć zero pięć pięćdziesiąt. Jest to obszar, o którym mówiłem w trakcie przygotowania piątkowego. Jak rzucimy okiem na, na przebieg sesji nocnej, widzimy, że tutaj właśnie na poziomie dwadzieścia dziewięć zero trzy znajdował się poziom value area low w oparciu o wolumen sesji czwartkowej. Jak widzimy, sesja nocna mocno respektuje te, te obszary. Dodatkowo patrząc na value area high dla, dla sesji nocnej, który jest na dwadzieścia dziewięć zero jeden pięćdziesiąt, również dostajemy potwierdzenie, że tutaj ta strefa w tych okolicach, w okolicach dwadzieścia dziewięć zero trzy może być dzisiaj mocną strefą podażową, w okolicach której możemy spodziewać się reakcji ze strony rynkowych niedźwiedzi. Powyżej mamy już przytaczaną przeze mnie niejednokrotnie strefę dwadzieścia dziewięć trzynaście, dwadzieścia dziewięć piętnaście. Jest to ten obszar, czy też strefa, z której doszło tutaj do, do wybicia, które zaprowadziło cenę w okolicy aktualnego all-time high. Dlatego też tutaj wydaje mi się, że możemy spotkać się z jakimiś próbami obrony tej strefy podażowej, tak aby w całości zanegować ten impuls, o którym wspominałem już niejednokrotnie. Jeżeli chodzi o linię na piasku przed dzisiejszą sesją, to wyznaczam ją dzisiaj na poziomie dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt. Jest to value area high na, na profilu tygodniowym. Pokrywa się to też z tym obszarem single printów w okolicach profi-, low na, na profilu tygodniowym i tak jak to już zwykło, by, zwykło bywać, będę starał się grać longi powyżej tego poziomu. Oczywiście, jeżeli dojdzie do akceptacji ponad dwadzieścia dziewięć zero trzy, shorty poniżej, tutaj z targetem w okolicach wspomnianego wcześniej dwadzieścia dziewięć, przepraszam, dwadzieścia osiem siedemdziesiąt dziewięć zero zero. To tyle, jeżeli chodzi o sytuację na, na E M I S and P.
Przejdźmy zatem do ropy. Ropa tutaj zaliczyła bardzo podobny zjazd w trakcie sesji nocnej, jak miało to miejsce w przypadku Emini S and P, dlatego też podobnie jak miało to miejsce w przypadku kontraktów na S and P, tak i tutaj będę starał się bardziej patrzeć na to, gdzie znajdowały się dotychczasowe obszary dystrybucji i w którą stronę może zmierzać cena przed dzisiejszą, w trakcie dzisiejszej sesji. Patrząc tutaj na przebieg poszczególnych dni na tym profilu tygodniowym, widzimy tutaj dosyć ciekawą strefę znajdującą się poniżej okrągłego sześćdziesiąt zero zero. Mamy tutaj ten obszar single printu. Widzimy, że ten dzień otworzył się znaczną luką, przetestowane zostały te okolice okrągłej bariery sześćdziesiąt zero zero. Doszło do odbicia i kontynuacji impulsu wzrostowego, dlatego też te okolice sześćdziesiąt zero zero i poniżej aż w kierunku pięćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt osiem mogą być taką dosyć istotną strefą popytową przed dzisiejszą sesją. Patrząc dodatkowo na low aktualny, który znajduje się na sześćdziesiąt zero cztery, widzimy, że jak najbardziej ten obszar może być dzisiaj respektowany. Dodatkowo obszar, o którym wspominałem już w trakcie piątkowego przygotowania, czyli okolice sześćdziesiąt pięćdziesiąt jeden aż w kierunku sześćdziesiąt sześćdziesiąt sześć. Jest to ta strefa pomiędzy value at high na profilu tygodniowym oraz tym um, obszarem single printów. Tutaj też możemy spodziewać się jakiejś um, reakcji ze strony um, rynkowych byków na ropie. W, w kwestii um, obszarów podażowych to tutaj um, przejdźmy może na, na profile dzienne. Jednym z nich może być obszar zlokalizowany pomiędzy sześćdziesiąt jeden osiemdziesiąt oraz sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt pięć, czyli widzimy, że jest to strefa pomiędzy poziomem value at high oraz value at low na, na, na profilach dziennych. O tym poziomie sześćdziesiąt jeden osiemdziesiąt, sześćdziesiąt jeden osiemdziesiąt sześć mówiłem w trakcie piątkowego przygotowania. Jak najbardziej tutaj w dalszym ciągu możemy spodziewać się jakiejś reakcji. Powyżej mamy obszar znajdujący się pomiędzy piątkowym value at high na sześćdziesiąt dwa czterdzieści oraz tym tutaj value at low, który widzimy jest mocno respektowany na sześćdziesiąt dwa pięćdziesiąt dwa, czyli tak naprawdę wybicie powyżej tego poziomu sześćdziesiąt dwa pięćdziesiąt dwa jest w mojej opinii kluczowe, jeżeli myślimy tutaj o powrocie do tego trendu wzrostowego z, z targetem w okolicach lokalnego szczytu na sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt, jednak oczywiście do tego poziomu pozostaje nam jeszcze sporo, sporo drogi. Linia na piasku przed dzisiejszą sesją to będzie poziom sześćdziesiąt jeden pięćdziesiąt siedem. Patrząc na przebieg sesji piątkowej, jest to poziom value at low w oparciu o wolumen. Wybicie powyżej tego poziomu wydaje mi się, że powinno nam przynieść impuls który może zaprowadzić cenę w okolice sześćdziesiąt dwa dwadzieścia siedem oraz przytaczanych już wcześniej poziomów sześćdziesiąt dwa czterdzieści, sześćdziesiąt dwa pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze przygotowanie. Mam nadzieję, że, że okazało się ono być przydatne i jeszcze raz, tak jak wspominałem na samym początku przygotowania dzisiejszego, po takich impulsach, czy też takich informacjach, z jakimi mieliśmy do czynienia dzisiaj w trakcie sesji nocnej, czy też wczoraj, przede wszystkim zwracałbym uwagę na to, gdzie znajdowały się dotychczasowe obszary dystrybucji w trakcie ostatnich tygodni, gdzie tutaj dochodziło do, do wybić, gdzie była ta strefa równowagi oraz nierównowagi na rynku, gdzie dochodziło do dynamicznych impulsów i bardziej patrzeć na rynek właśnie z takiej perspektywy potencjalnych targetów po obydwu stronach, niż starać się tutaj wyrokować, w którą stronę zmierzał będzie rynek. Oczywiście jakąś, jakimś wyznacznikiem w takich przypadkach może być też sesja nocna, co tutaj potwierdza nam dotychczasowy przebieg handlu na, na Emini S and P, gdzie, gdzie value at high wolumenowy znajduje się w okolicach przytaczanego wcześniej poziomu dwadzieścia dziewięć zero trzy, czyli tak naprawdę przy takich dynamicznych impulsach, czy też impulsach spowodowanych danymi fundamentalnymi, danymi makro, sesja nocna może nam przynieść odrobinę więcej przydatnych informacji niż ma to miejsce zazwyczaj. Mi się wydaje, że to tyle na dzisiaj i do usłyszenia jutro.